Witam serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się problemem z cewkami, które będę za chwilkę wymieniał. A dlaczego wymieniam? Ponieważ auto mi drga na wolnych obrotach. Zapala się notorycznie check engine, który miga. I kiedy przyspieszam, auto potrafi szarpać, no i traci moc. I sczytałem błędy, które sygnalizują, że jest wypadanie z zapłonu. Jakie cewki należy użyć? Należy użyć oryginalnych cewek Mitsubishi. Patrzcie, made in Japan. Dlaczego oryginalnych? Bo jak użyjecie zamienników, to wam nie będzie działało jak należy, więc nie oszczędzajcie na tym. Ja za swoje cztery cewki dałem osiemset siedemdziesiąt złotych, więc taka to kwota. Tu mamy numer ceweczki, numer produktu, który należy wybrać. A wypadanie zapłonu, z tego co czytałem i słucham na forach, to jest częsta przypadłość w Saabach. Także takie cewki będę montował. Jesteśmy pod maską. Zdejmuję sobie osłonkę. I teraz tak, odkręcamy śruby. Ja już odkręciłem wcześniej. Zdejmujemy osłonę. Tu mamy nasze cztery cewki i odkręcamy je kluczem nasadowym dziesiąteczką. Sobie zatkam, żeby nic nie wleciało. Jest cewka i odpinamy ją tutaj. A, najlepiej to sobie zrobić to chyba wcześniej, czyli tutaj porozpinać. O. Stara cewka wyjęta. Wkładamy nową. Montaż jest bardzo prosty. Sprawdźcie sobie, czy tutaj te gniazda macie suche i nie stoi wam nigdzie olej. Ja wymieniałem świece niedawno na nowe.
Wkładamy cewki. Montaż jest naprawdę prosty. I jeszcze dwie kolejne zostały. Uuu. Dobra, zaczekam chwilkę. Silnik równo chodzi. I wcześniej już tak było, że po odpaleniu zaczął sam drgać. Czyli tu mi wszystko latało. Zwłaszcza ta klapka już mi latała. Check engine zgasł. I nie słychać takiego mega terkotania jak wcześniej. Jeszcze raz zobaczymy. Dobra, zaraz go zobaczymy w trasie, jak się sprawdza, jak się to zbiera. Jedziemy, jedziemy. I autko się fajnie zbiera. Fajnie reaguje, nie trzęsie i nie szarpie. Także tak wyglądała wymiana cewek. Bardzo prosta rzecz. Niezbyt tania, a cieszy. Pozdrawiam.